Tyberiusz Kowalczyk, zawodnik, jego trener Artur Gwóźdź.
Witam serdecznie.
Witam.
Nie ma z nami niestety z przyczyn od nas niezależnych Bartka Batry, ale też nie ma wielu.
Najmniejszego z naszego teamu nie ma, ale tak najbardziej niegrzeczny. <laughs>
No nie ma Bartka, ale myślę, że przy następnym wyjeździe będziemy wszyscy w trójkę i zrobi robotę, <laughs> jaką zawsze robi bardzo dobrą.
Dzisiaj panowie w Legnicy bardzo ciężko trenowaliście, szkoliliście też grupę młodych, zapalonych zawodników, ale widać, że te przygotowania Tyberiana do wielkiej chwili, o której zaraz powiemy, idą w dobrym kierunku. To raczej, Artur, pytanie do ciebie.
Tak, no jesteśmy w trakcie tych przygotowań. Game plan razem z Bartkiem Batrą już zbudowaliśmy, wprowadzamy go w życie. Jest podzielony na kilka etapów, o których nie będę zdradzał i 27 maja zobaczycie, jak Mariusz Pudzianowski klepie lub leży na deskach i nie może wstać.
Do tego, Arturze, zaraz wrócimy, ale teraz pytanie do Tyberiana. 16 dzień grudnia 2012 rok, Londyn. Miała być początkowa walka z Marcinem Najmanem na zasadach, o ile mnie pamięć nie zwodzi, K1. W końcu do tej walki nie doszło i okazało się, że miała być walka z innym zawodnikiem i to wtedy Pudzian, Dominator, no, każdy go zna pod innym pseudonimem, miał z tobą walczyć. Wtedy nie wyszło, czyli coś odwlecze, to nie uciecze.
To nie uciecze, tak jest, tak jak mówię, małymi kroczkami dążyłem do tego celu, dopiąłem swojego, ale dopiero tak mówię, dopnę całkiem, jak pokonam Mariusza.
A powiedz mi, w studiu telewizji Polsat Sport był z tobą jeden z właścicieli KSW, Martin Lewandowski, powiedział takie moim zdaniem bardzo znaczące słowa, że mówiąc kolokwialnie, walnięcie masz lepsze ty niż Pudzianowski.
Nie mi to oceniać, a moim sparring partnerom, no i moim rywalom, z którymi się biłem, tak? No i Artur może coś powiedzieć. Oni mnie muszą tarczować i oni to czują na swoich łapach.
No właśnie. Arturze, co ty na ten temat?
No, ja byłem jego sparring partnerem do Tomka Czerwińskiego, także wiem doskonale, jaka jest jego siła uderzenia. A Martin bardzo dobrze to powiedział. Z drugiej strony, no, powiedzmy sobie otwarcie, tam dawniej przerzucali ciężary. Te ciężary nie oddawały, a ten ciężar jego naprawdę odda mu bardzo solidnie.
Tyberian, z pewnością twoja ambicja została nieco podrażniona po wypowiedzi Mariusza Pudzianowskiego, który powiedział, że swoją szansę dostaniesz w walce z nim, jeżeli będziesz mocno trenował.
Przyłożyłeś się do tych lekcji, do tego treningu, o którym on gdzieś tam wspominał?
Wiesz co? Ma rację, no, muszę ciężko trenować, jak najbardziej. On jest pracusiem, mega pracusiem, no, znakomicie wie, ile to kosztuje pracy, przekształcić się ze strongmana, czyli tam w ogóle ze sportów siłowych na bitki. No i ma rację, tak, że ciężka praca, no ale ja bardzo ciężko pracuję, nie wiem, czy on sobie zdaje z tego sprawę. Wszystko, co mogę zrobić, to jest tylko jeden cel, właśnie walka z Pudzianem. No udało się teraz, no i teraz robimy wszystko tak, żeby 27 mieć te 110% formy i wyjść i wygrać.
Popełniłem małe faux pas, bo miałem rozpocząć rozmowę z tobą od spóźnionych mega <laughs> życzeń urodzinowych, ale nawiązuję do tego, że jednak 2 lata różnicy między tobą a Pudzianowskim to tak chyba na twoją korzyść.
Wiesz co, chyba nie ma tutaj za dużej różnicy. Mariusz jest, z tego co wiem, to jest fizycznie bardzo dobrze się czuje. Po rozmowie z nim, bo mówił, że go nic nie boli i tak dalej. Zresztą stać go na to, żeby kupić sobie maści najlepszej <laughs> jakości. Niestety mnie na to jeszcze nie stać. Więc ma dobrą odnowę, dobrze się prowadzi. Ale tak jak mówię, no ja mam tutaj naprawdę wielką chęć wygrania. Mariusz tak naprawdę osiągnął wszystko, tak? Co chciał, on już zdobył, tak? On już zrobił swoją robotę, teraz jest czas na mnie.
No właśnie, Arturze, jeden może z tych gladiatorów dużo stracić, drugi może bardzo dużo zyskać, więc no chyba też trzeba troszeczkę uznać klasę Mariusza Pudzianowskiego, że do takiej walki w ogóle dojdzie.
Nie, no jak najbardziej. No Mariusz Pudzianowski zrobił bardzo dużo, jak nie najwięcej, razem z Mamedem dla tego sportu, bo to oni ciągnęli ten wózek przez bardzo długi czas. Teraz ma kolejną walkę na Stadionie Narodowym, gdzie będzie, jak dobrze pójdzie, a liczę na to i na pewno tak będzie, będzie 50 tysięcy ludzi na stadionie Colosseum. Mamy walkę gladiatorów, dwóch olbrzymich facetów. No i Mariusz naprawdę jako zawodnik, jako ten pracuś, to zrobił naprawdę dużą robotę, ale no ja jestem, jakby to powiedzieć, może niedaleki od wróżenia z fusów i tego, ale jestem pewny tego, co zrobimy z Tyberiuszem i jak pracujemy i że to będzie wygrana na naszą korzyść.
Arturze, nie mam wątpliwości, że wiesz, co mówisz, bo jestem także winny informacji, że no, jesteś bardzo doświadczonym i zawodnikiem, i szkoleniowcem, posiadaczem brązowego pasa brazylijskiego jiu-jitsu, czyli no, przewinęło się pod twoją ręką chyba już sporo zawodników.
No ta praca trenerska jest raz, można powiedzieć, z tą karierą zawodniczą gdzieś przeplatana, ale no idzie to w dobrym kierunku i ci zawodnicy Zdobywają medale, a jak zdobywają medale na arenach i krajowych, i międzynarodowych, to znaczy, że jesteśmy na dobrej drodze, nie? Z drugiej strony też pracując z Tyberiuszem, ta jego praca grapplerska naprawdę idzie w dobrym kierunku i widzę to, ja mogę siebie nie oceniać, bo nie mogę się oceniać i to w żaden sposób to oceni klatka, ale oceniam też moi trenerzy jak Max Wiśniewski, którzy gdzieś tam razem z Tyberiuszem się kulają i widzą ten progres i widzą, w jakim to idzie kierunku. Nie?
No.
Tyberian, ja bardziej przypominam sobie pytanie, jakie zadał twój syn Igor przed walką twoją z Akopem Szostakiem. O ile mnie pamięć nie zwodzi, to powiedział: tato, co będzie na kolację? To odpowiedziałeś?
Że będzie dzik i więc upolowaliśmy i był dzik. <laughs>
To co będzie w przypadku zadania przez twojego syna pytania o walkę z Pudzianem?
Co, tu ciężko powiedzieć, ale z tego co wiem, to Mariusz miał brzydki taki kiedyś pseudonim Pyton. <laughs>
Także wrzucimy pytona do terrarium. <laughs>
Synek będzie miał zabawkę.
W pokoju, taki malutki.
Panowie, bardzo dziękuję za przesympatyczną rozmowę. No i oczywiście też pozdrawiamy Mariusza Pudzianowskiego i też warto podziękować za to, że
Mariusz, oczywiście to są śmiechy, to jest zabawa, ale z całego serca życzę tobie, żebyś dotrwał do tej walki, nie zrobił sobie głupiej kontuzji i żebyśmy dali naprawdę dobrą walkę, żeby kibice tutaj naprawdę wyszli z tej areny zadowoleni. Trzymaj się.
Pozdrawiamy.
dziękuję wam serdecznie i do 27 maja.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich.